Hej wszystkim, bardzo się cieszę, że tutaj jesteście i zapraszam Was do mojego trzeciego odcinka podcastu. Dzisiaj będę mówiła o szkole i ogólnie o nauce. I myślę, że ten temat nauki i w ogóle szkoły to ciężka sprawa dla osób neuroatypowych. Wiem, że każdy ma zupełnie inną historię i inną perspektywę, więc nie będę tutaj przedstawiać różnych perspektyw, tylko chciałabym przedstawić Wam moją historię i opowiedzieć, jak się czułam przez całe życie jako uczeń, a później jako studentka. Być może będziecie mogli w mojej perspektywie odnaleźć jakieś swoje historie czy podobne odczucia. No, zobaczymy, także zapraszam serdecznie. Zaczynając od przedszkola, no to jeśli chodzi o naukę, to <laughs> nie za wiele pamiętam, wiadomo, to było strasznie dawno temu, ale pamiętam, jak rodzice musieli wypisać mnie z pierwszej grupy i, i później dopiero zapisać mnie z powrotem za rok, bo miałam jakiś taki, nie wiem, lęk separacyjny i w ogóle przerażało mnie leżakowanie. W ogóle koncept leżakowania <laughs> był dla mnie jakiś traumatyczny. Ja zawsze miałam problemy ze snem i, i nie potrafiłam tak usnąć na zawołanie, a tutaj pani kazała iść spać i koniec. No, ale to nie było dla mnie. W starszych grupach pamiętam, że już nie spaliśmy, tylko tak leżeliśmy na poduszkach. No i to było git, to było dla mnie akceptowalne, <laughs> bo można było sobie pogadać z koleżanką, jak pani nie patrzyła, wiecie, także y, tutaj już nie miałam tego stresu, stresu, że ktoś mnie zmusza do spania, prawda? Jeśli chodzi o naukę, to mam tylko jakieś drobne prześwity, że pamiętam, miałam jakieś zaległości w zeszycie ćwiczeń i, i pani kazała nam to uzupełnić i mi się tak strasznie nie chciało tego robić i udawałam, <laughs> że to zrobiłam, a nie zrobiłam tego, także jak widać jakoś nie miałam nigdy super chęci do nauki i było to dla mnie bardzo nudne. Pamiętam też, jak czytaliśmy jakieś trudniejsze słowa i jaka byłam dumna, jak przeczytałam jakieś takie dłuższe słowo, wiecie, to po prostu taki sukces jakiś taki osobisty czułam. Mam jeszcze jedno wspomnienie, to nie do końca jest nauką, ale no nie byłabym sobą, gdybym nie opowiedziała tej historii tak na szybko. Miałam w przedszkolu, no na to wychodzi, chyba religię, z tego co pamiętam. I tam była taka siostra zakonna, która prowadziła te lekcje i ona <laughs> nazywała się siostra Agnes. Po prostu ja pamiętam to jak dziś, ale pamiętam to tylko w jednej grupie miałam z nią, więc to nie było, że ja przez lata miałam z nią tą religię, ale tak po prostu ją zapamiętałam, że naprawdę. Pamiętam, była taka jedna lekcja, gdzie trzeba było jakieś narysować serce z płomieniami, nie wiem, to pewnie było jakieś serce Jezusa czy coś w tym stylu. No i ja byłam wtedy mała i ja nie wiem, słuchajcie, jak działał mój mózg i <laughs> co ja sobie wtedy myślałam, ale jak y, większość osób, myślę, w tym kraju, y, mieszkająca w bloku, miałam piecyk gazowy w łazience. <laughs> I słuchajcie, no jak są te płomienie w piecyku gazowym, no to one są niebieskie, prawda? Nie wiem, co mi się skojarzyło, że to jest akurat płomień. To była, to była moja pierwsza myśl, że tak wygląda płomień. No i ja to serce namalowałam, no i w środku namalowałam te płomienie w kolorze niebieskim.
I nie zapomnę do dziś, jak ta siostra się na mnie wydarła. Powiedziała, że jak w ogóle można narysować w takim kolorze, że przecież płomień nie ma takiego koloru. I teraz sobie myślę, Boże, co za, co za kobieta, dlaczego ona się na mnie wydarła o coś takiego, jak byłam małym dzieckiem, nie? I pamiętam, ona też opowiadała o tym, że, ym, że zwierzęta nie mają duszy i w ogóle, no, ta kobieta była traumatyczna dla mnie i, yy, i zabiła jakąkolwiek kreatywność we mnie na samym początku i ja się jej bardzo bałam, także cieszę się, że tej religii nie miałam za wiele, bo za dobrych wspomnień yy, z tym przedmiotem nie miałam. No dobra, ale dzisiaj nie o jakichś dziwnych sytuacjach <laughs> z dzieciństwa, tylko o nauce. No więc tak, poszłam do podstawówki i na początku był dramat i do tej pory wspominamy z moją mamą, jak leżałam na dywanie. Dosłownie pamiętam kolor tego naszego dywanu, taki bordowy, i pamiętam zapach tego dywanu, jak leżałam na tym dywanie i po prostu darłam się, że ja się nie będę uczyć, że to, to mnie tak nie interesowało i, i nie rozumiałam tego, jak mam się czegoś uczyć, wiecie, w jakimś określonym czasie, czegoś na pamięć, czegoś, czego nie lubię i strasznie nie chciałam się uczyć i strasznie się buntowałam. I moja mama włożyła naprawdę bardzo dużo pracy, żeby zbudować we mnie ten taki nawyk y, takiego, no ten nawyk nauki, takiego poczucia obowiązku, że, że trzeba robić zadania, no i trzeba się uczyć. Potem już sama z siebie miałam to takie poczucie, ym, że, że trzeba się uczyć i, i może też więcej ogarniałam już swoim umysłem. <laughs> nie, nie myślałam jak takie dziecko. Y, I jakoś wyszłam z tego przedszkolnego myślenia. No ale do, u mnie tutaj dodatkowo wjechała jeszcze taka inna rzecz, bo moja mama była nauczycielką w szkole, do której chodziłam, więc wykształciło mi się chyba takie coś, że no nie mogę zawieść mamy, no bo wstyd przed, koleż- przed koleżankami by miała. I, i ten temat to jest taki duży temat w moim życiu i ja myślę, że ja poruszę go jeszcze w osobnym odcinku, bo to jest bardzo ciekawe i myślę, że bardzo ważne, bo wiele, myślę, że wiele osób przeżyło coś takiego w swoim życiu, jeżeli wasi rodzice byli nauczycielami w szkole, albo jakaś wasza ciocia, albo ktoś bliski. W podstawówce, mimo wszystko, że to była podstawówka, więc nic takiego y, poważnego powiedzmy, no to ja się dużo uczyłam. I czasami brałam też udział w jakichś konkursach i miałam jakieś przedmioty, które lubię bardziej, albo może akurat z jakichś przedmiotów miałam dobrych nauczycieli, bo ja na przykład nienawidzę historii, ale w podstawówce miałam fajne panie od historii i miałam z historii dobre oceny, bo może te panie jakoś fajnie wykładały te lekcje i daty szybko zapominałam, no ale tego materiału też tak dużo nie było, to jakoś to przyswajałam. Ale bardzo często czułam, że jak jest więcej materiału, na przykład nie już sprawdzian z działu, tylko na przykład z paru działów, to mi się już wszystko mieszało. I ja dobrze opanowywałam, jak było mniej rzeczy. Miałam jakieś tam swoje sposoby nauki, ale jak już było więcej, to byłam dead. Czasami miałam problemy nawet w przedmiotach, które lubię, na przykład angielski. Angielski jakoś tak zawsze lubiłam, I zawsze ciężko było mi dostać maksa na sprawdzianie, zawsze ciężko mi było dostać tą szóstkę, bo robiłam przeważnie jakieś takie głupie błędy, albo to pytanie, które było na szóstkę, było pytaniem, które nawiązywało do wiedzy na przykład z innego działu. I już wtedy mi się robiła kaszana jakaś w głowie i, i robiłam takie bardzo głupie błędy. Pamiętam, jak raz zapisałam się na konkurs <laughs> z angielskiego, bo miałam spoko oceny, no i ta pani też stwierdziła, że, że spoko, no mogę iść na ten konkurs, bo w sumie bym się nadawała. No ale jakoś nie ogarnęłam swoim umysłem, że na tym konkursie będą wszystkie czasy, które braliśmy do tej pory, a nie jakiś <laughs> jeden. I ja miałam w głowie taką kaszanę, że ja zajęłam na tym konkursie chyba, w tym konkursie chyba ostatnie albo przedostatnie miejsce. <laughs> No ja naprawdę nie wiem, czego się spodziewałam. Pani nauczycielka była bardzo zszokowana, przecież mam dobre ceny i dobrze mi idzie z angielskiego, to czemu mi tak źle poszło w tym konkursie? No a po prostu tego było za dużo i ja już po prostu no nie wiedziałam, co mam pisać i chyba pisałam byle co na, na tym konkursie, naprawdę. O matematyce to już nawet nie chcę mówić, byłam zawsze najgorsza. Nie mam kompletnie ścisłego umysłu i, i całkowicie nie rozumiem matematyki i musiałam już od najmłodszych lat no naprawdę chodzić na korki, bo mój mózg absolutnie nie pojmuje matematyki. Wiadomo, wszystkiego się jakoś tam na sprawdzian wyuczyłam i potrafiłam się bardzo dobrze wyuczyć, no ale jakim kosztem? No, no strasz, strasznie dużo to energii mojej brało, bo ja naprawdę nie rozumiałam tej matematyki. I ja się tego wszystkiego uczyłam, a potem i tak zapominałam. Więc ogólnie rzecz biorąc, uczyłam się pilnie, no jak tylko potrafiłam, ale czasami ucząc się bardzo dużo, nie osiągałam takich wyników, jakbym chciała. Bo tutaj jakiś głupi błąd, tutaj nie zczaiłam pytania, tutaj źle przeczytałam temat wypracowania i tworzyłam jakiś super długi elaborat, nie na temat. <laughs> No, no niby w porządku, ale strasznie dużo wkładałam energii w naukę i czułam, że zawsze mogłoby mi pójść lepiej. No, a potem przyszło gimnazjum. Tak, ja jestem jeszcze z tych roczników, które <laughs> chodziły do gimnazjum. I tu już było ciężej, bo zaczynało się więcej materiału. Też wiadomo, nowa szkoła, nowi ludzie i tak dalej. Oczywiście ja zawsze byłam pilna i, i zawsze byłam przygotowana, ale znowu było to samo. Bardzo dużo energii wkładałam w naukę, a efekty powinny być o wiele lepsze. No i w gimnazjum odkryłam, że nienawidzę całym sercem historii. <laughs> Nienawidzę historii. E, nienawidzę matematyki. Nienawidziłam też W O S-u. Nie wiem, jak to się teraz nazywa. W O S to była wiedza o społeczeństwie, więc też takie trochę, może nie jak historia, ale też mnie to nie interesowało. Chemia to też była katastrofa i w ogóle wszystkie ścisłe <laughs> przedmioty. Ale w gimnazjum jeszcze lubiłam biologię, bo te wszystkie takie żyjątka, zwierzątka, to mnie interesowało. Oczywiście miałam epizod, yy, jakiś taki epizod i zaczęłam chodzić na kółko z biologii, ale to się szybko <laughs> skończyło.
Bo ja byłam za bardzo zmęczona po szkole, żeby jeszcze na kółko zostawać i, i brakowało mi absolutnie na to sił. Zawsze byłam bardziej zmęczona niż inni i też już po prostu marzyłam, żeby wracać do domu, bo nie byłam w stanie też usiedzieć tyle w szkole, w tym samym miejscu, więc i zmęczenie, i to, że już mnie roznosiło, że chciałam do domu, to no to nie miała prawa bytu, żebym ja chodziła <laughs> na to kółko z biologii. Ale powiem Wam, że teraz z perspektywy czasu, do, dopiero teraz widzę, że ja byłam naprawdę, naprawdę zdolna do rzeczy niemożliwych. Pamiętam na początku, jak poszliśmy do gimnazjum, yy, mieliśmy biologię i właśnie tam pani wymyśliła takie coś, nie wiem kompletnie jaki to miało cel, czy to nas miało przygotowywać już do liceum, czy coś, ale odpytywała nas z czegoś i powiedziała, że mamy to powiedzieć w sześćdziesiąt sekund. Mieliśmy się nauczyć takiego, jakiejś wypowiedzi, czy coś takiego, no nie wiem, czy swoimi słowami na jakiś temat, ale musieliśmy się zmieścić w sześćdziesięciu sekundach. I słuchajcie, to było absolutnie niemożliwe. To było nie do zrobienia. Ale co ja zrobiłam? Oczywiście, że powiedziałam to w sześćdziesiąt sekund i jeszcze zostałam wylosowana na tej lekcji, gdzie było to odpytywanie z tego, z tej, z tego materiału, to trzeba było powiedzieć w sześćdziesiąt sekund. No i wiecie, poszłam do tej odpowiedzi i zaczynam mówić i mówiłam z prędkością światła. Mówiłam tak szybko, że chyba nigdy tak szybko czegoś nie mówiłam. I wtedy ta pani coś do mnie, Jezu kobito, jak ty szybko mówisz? No nie no, za szybko. Myślę sobie, e, przepraszam bardzo, kto tutaj jest nielogiczny, to chyba ty powiedziałaś, że trzeba się zmieścić w czasie, prawda? I trzeba to zrobić. I tak właśnie myślałam, no i co się kobieto dziwisz, że ja tak szybko mówię? Przecież nie da się tego inaczej powiedzieć, żeby się zmieścić w tych sześćdziesięciu sekundach. Ja myślę, że tutaj wjechało moje spektrum i, i to, że ja tak zero-jedynkowo myślę i że jeżeli ktoś mi powiedział, że to ma być zrobione w taki, a nie inny sposób, chociaż jest to niemożliwe, to ja i tak to zrobię. Ale wtedy już doszło do mnie, że ludzie są nielogiczni, no. To po co każą nam robić niemożliwe rzeczy, a potem się dziwią, że, że, że daliśmy radę je zrobić? Jeszcze mówią, że, no tak jak w moim przypadku, czemu tak szybko mówię? No mówię tak szybko, żeby się zmieścić w tym czasie, w którym mi kazałaś, prawda? <laughs> No i co? Później przyszło liceum. Ja chodziłam do liceum przez trzy lata. No i w ogóle liceum to był fajny czas i tak dalej. Ale oh my god, ile było nauki. Ja chodziłam do klasy akurat humanistycznej, ale chodziłam do takiego jednego z lepszych liceów w moim mieście. I, i no naprawdę ilość materiału mnie przygniotła i ja się w liceum bardzo dużo uczyłam. I uczyłam się oczywiście jak zwykle więcej niż inni. I, i ciągle czułam mimo wszystko się parę kroków jakoś do tyłu za wszystkimi. I ciężko mi było dostać tą piątkę czy czwórkę, pomimo tego, ile pracy wkładałam. I gdyby inni uczyli się tyle, co ja, to myślę, że mieliby same czwórki i piątki, a ja się strasznie dużo uczyłam i zawsze mi gdzieś tam czegoś brakowało. I w liceum y, pojawiła się taka jedna rzecz, którą już zaczęłam dostrzegać w gimnazjum, ale liceum absolutnie to obnażyło.
I to jest to, że mi jest bardzo ciężko jakby zasiąść do lekcji. Znaczy było mi ciężko zasią- zasiąść do lekcji. Znaczy ja byłam obowiązkowa, więc zawsze siadałam do tych książek, bo, no bo czułam ten obowiązek, że mam to robić. Ale nie mogłam zacząć i słuchajcie, robiłam wszystko, że wszystkie jakieś side questy, żeby tylko nie zacząć tej nauki, yy, włączając w to yy, sam fakt, że potrafiłam siedzieć i patrzeć w ścianę na przykład godzinę. No i jak zaczynałam się uczyć, to też yy, jak na przykład z tą historią. To historia jest świetnym przykładem, bo historii nienawidzę całym sercem i miałam tak, że zaczynałam się uczyć i po prostu co minutę odlatywałam i musiałam czytać wszystko od nowa i to było <laughs> tak męczące, bo ja co chwilę nie pamiętałam, co, co pytałam, co, co czytałam, przepraszam. Albo sięgałam co chwilę po telefon, albo coś tam ten, żeby, wiecie, tylko, tylko się nie uczyć. I myślałam naprawdę o wszystkim innym, tylko nie o tym przedmiocie, bo on mnie tak bardzo nie interesował, ale tak bardzo musiałam się go uczyć, bo na przykład miałam mieć jakiś sprawdzian na następny dzień. I wszystko strasznie mi długo zajmowało. I to rozpoczęcie nauki to chyba była najgorsza rzecz i, i utrzymanie tej uwagi na rzeczach, które nie lubiłam. Żeby no, co minutę nie odlatywać i, i wiecie, czytacie coś, a potem nie wiecie, co czytaliście nawet. Moje notatki to też był dramat. Były tak chaotyczne, że ja sama po sobie nie mogłam się doczytać. Albo jak pani na polskim yy, na przykład całą godzinę coś dyktowała, to ja kompletnie nie wiedziałam, co mam zapisywać i zapisywałam wszystko jak leciało, a potem miałam <laughs> takie, no za przeproszeniem, jedno wielkie gówno w zeszycie i sama nie mogłam się doczytać, yy, co ja tam miałam napisane. A znowu powracając do tej historii. Jakby materiał, który mieliśmy, to było dla mnie za dużo i to było dla mnie absolutnie nieprzyswajalne w żadnej formie. Ja i tak miałam wspaniałą panią, która wydała taką jakby swoją książkę i to były takie notatki z jej lekcji, takie podsumowania, więc to i tak było super, że nie mieliśmy takiej, wiecie, grubej książki, tylko takie po prostu notatki, które miały nam pomóc się uczyć, ale ja nawet tego nie potrafiłam zapamiętać. Jakoś tak cały czas mówię o tej historii, bo, bo z tym miałam największy problem i pamiętam, mieliśmy taki jeden ważny sprawdzian, nie wiem, czy to nie było już w klasie maturalnej, to chyba właśnie był taki sprawdzian, taki ala właśnie wypracowanie maturalne i pamiętam, że trzeba było mieć wiedzę z wielu, wielu działów i wiecie, te wszystkie daty i tak dalej. I, i tutaj przypominam Wam to, co mówiłam na początku o, o podstawówce, dokładnie ten sam case. Jeżeli jest za dużo różnych działów, yy, plus ta wiedza, która mnie nie interesuje, to ja mam kaszanę w głowie. Ja nie połączę tego wszystkiego razem. Pamiętam, jak ja tak strasznie dużo się uczyłam na ten sprawdzian i to mi tak nie wchodziło i tak nie mogłam połączyć tych faktów ze sobą. I jak dostałam już y, temat tego wypracowania, to miałam nagle jedno wielkie zero w głowie. Jakby ktoś mi wykasował całą wiedzę. Oczywiście napisałam coś, no nie poddawałam się, nie chciałam oddać pustej kartki, ale dostałam jedynkę. I całą tą godzinę tak jakoś po prostu próbowałam coś napisać, jakieś takie wypociny moje I ja dostałam jedynkę z tego sprawdzianu. I pamiętam, moja nauczycielka mówiła, że nie może tego pojąć, że, że coś napisałam, prawda, ale to nie miało treści i że, że przecież dobrze się uczę, jestem dobrą uczennicą, dlaczego ja nie mogę tego sprawdzianu napisać, prawda? I że może chciałabym go poprawić, ale nie ma se- nie było sensu poprawiania tego sprawdzianu, ja bym w życiu się na to nie nauczyła. Ale ja taka byłam, że chociaż wiedziałam, że absolutnie nie dam rady i ja tego nie zapamiętam, to i tak jak ten debil się uczyłam, bo miałam wyrzuty sumienia, że się nie uczę, bo już ten perfekcjonizm, wszystko, ja tutaj nie mogę zawieść nikogo, nie mogę zawieść siebie, muszę się uczyć, mimo że i tak się tego nie nauczę. I, i że nie mogę zawieść rodziców i, i tak dalej. No, no chora głowa, no mogłam się po prostu tego nie uczyć, wyspać się i, i tak bym dostała jedynkę, no ale, ale wtedy nie odpuszczałam, jeszcze nie wiedziałam, <laughs> jaki mam problem. I naprawdę czułam się taka głupia strasznie, bo jak można się tyle uczyć i, i dostać jedynkę? Pamiętam, z matematyki też był taki jeden ym, dział i to się chyba nazywało rachunek prawdopodobieństwa. <laughs> Masakra. Ja tego totalnie nie czaiłam i uczyłam się tylko, żeby to zdać, wiecie, tylko żeby, żeby prze- przejść jakoś z tego. No i co? I, i też dostałam z tego jedynkę. Uczyłam się nie wiem ile i dostałam te pytania i nic nie napisałam, bo po prostu ja tego nie czaiłam. Jeśli chodzi o angielski, to tak jak mówiłam wcześniej, angielski bardzo lubiłam zawsze i zależało mi na tym przedmiocie i dużo się uczyłam, ale znowu ten case. Brakowało mi ciągle jakichś paru punktów do tej lepszej oceny, coś mi się pomyliło, czegoś nie doczytałam, jakieś pojęcia mi się pomieszały ze sobą i, i ciągle mi brakowało do tej, do tej lepszej oceny. Polski też nawet lubiłam, ale nie umiałam nigdy dobrze pisać wypracowań. Ciągle miałam coś źle ze stylistyką zdania czy z gramatyką i nigdy nie czaiłam dlaczego. No teraz dla mnie to ma sens. No, ja akurat nie mam żadnej dysleksji, ale wiem, że neuroatypowe osoby często mają problem z takimi rzeczami, yy, właśnie ze stylistyką zdania czy z ortografią. Dla mnie do tej pory stawianie przecinków to jest jakaś czarna magia. Jakby te podstawowe rzeczy wiem, ale reszta kompletnie. Ja naprawdę nie potrafię pisać. Nie, nie łapię tego. Sytuacji na pewno też nie polepszał fakt, że ja nienawidzę czytać książek. Ja po prostu nie potrafię czytać książek. Ja po dwóch zdaniach odlatuję, nie pamiętam, co czytałam i czytanie książek sprawia mi no, no taki, no może nie ból fizyczny, ale to jest dla mnie takie wytężenie umysłu męczące. Bardzo tego nie lubię. I zawsze było mi strasznie wstyd, że ja nie lubię czytać książek, ale naprawdę było mi tak ciężko czytać te książki. Bo zawsze krążyła, wiecie, taka opinia, no jak się nie czyta książek, to jest się głupim, bo się jest leniwym i tak dalej, i tak dalej. I mi się zawsze było Wstyd przyznać, że jak ktoś się pytał, jaka jest twoja ulubiona książka, mi było się wstyd przyznać, że ja nie mam ulubionej książki, bo ja nienawidzę czytać książek. A czytanie lektur, na które nie było absolutnie czasu, to, to ja już chyba nawet nie muszę um, wam tłumaczyć, jak to musiało wyglądać. Miałam też jedną y, sytuację w liceum, już nie będę wam mówiła z jakiego przedmiotu i tak dalej, ale pamiętam, że bardzo dużo się na to uczyłam. No i poświęciłam bardzo dużo czasu y, i nawet inne przedmioty olałam, żeby się tego nauczyć. No i byłam przy odpowiedzi i strasznie mi się wszystko mieszało. I pamiętam, ten nauczyciel powiedział do mnie, że no ale jak to, jak to się uczyłaś, jak nie, nie, nic nie potrafisz, nie, nie, jakoś nie, nie, nie możesz połączyć tych faktów. W ogóle tutaj twoja koleżanka jakoś też się uczyła i jakoś potrafiła się tego nauczyć. Może to jest bardziej skomplikowane, ale przysiadła i dała radę, a ty nie potrafisz tego zrobić? I wtedy było mi tak strasznie przykro, tak strasznie chciało mi się płakać, bo ja tak długo się na to uczyłam. Tyle poświęciłam czasu, jakiegoś wolnego, jakieś inne przedmioty ola, wiecie, no olałam po prostu, żeby tylko się tego nauczyć. I jak już przyszedł ten moment próby, to ja nie mogłam po prostu jakoś wykrzesać nic z siebie, bo ja potrzebowałabym więcej czasu, żeby mi się to w głowie ułożyło. I, i ten nauczyciel tak mnie niemiło potraktował i powiedział, no tak, twoja koleżanka potrafiła, a ty nie potrafisz, prawda? No i jak się człowiek wtedy ma czuć? Ciągle się czuje takim debilem i się czuje jeszcze bardziej debilem, jak ktoś nam coś takiego powie. No czuje, czujesz się jak taki głupek po prostu. Uczysz się i nie wychodzi ci i jeszcze inni cię krytykują, że, że ci nie wychodzi i jeszcze nie wierzą ci, że, że się uczyłaś, prawda? No i jakoś przetrwałam to liceum, napisałam tą maturę, nawet nie najgorzej. No i dostałam się na studia, no i najpierw poszłam na studia licencjackie. Ale wiadomo, <laughs> jakie są studia. No, studia to jest wspaniały czas, yy, fajni ludzie, jakieś imprezy i w ogóle, ale jeśli chodzi o naukę, no wiecie jak jest. Jak nie umiesz, to wypad. Nikt cię tutaj nie trzyma, prawda? Nie zdasz egzaminu, nikogo to nie obchodzi, nikt ci nie będzie pomagał, po prostu <laughs> wylatujesz ze studiów i tyle. Ja studiowałam akurat filologię angielską, dodatkowo z językiem niemieckim i no i to były, przynajmniej według mnie, dość wymagające studia. Wydaje mi się, że studia w ogóle filologiczne są takie dość wymagające. No i oczywiście była tam historia. <laughs> Ja już nawet nie chcę tego wspominać. Nic nie pamiętałam z tego, co się uczyłam. Uczyłam się ze sto lat i ledwo co dostałam to trzy i cieszyłam się, że w ogóle to trzy dostałam. Przykre dla mnie było, że ja na studiach musiałam się uczyć zdecydowanie więcej niż inni i zaczynać wcześniej, bo, bo strasznie długo mi schodziło. I to rozpraszanie, i to, żeby w ogóle zacząć się uczyć. I no, no kurczę, no ciągle ten sam case, długi rozpęd, co chwila się rozpraszałam, za dużo wiedzy naraz. No, ale przede wszystkim nie chciałam wyjść na kujona, bo Ja nigdy nie byłam kujonem, wiecie, takim, bo uwielbiałam się uczyć, chciałam być najlepsza. Ja nienawidzę się uczyć, nienawidzę się uczyć takich rzeczy, jeszcze jak ktoś mnie zmusza, no ale chciałam mieć dobre oceny i, i nie być za innymi. I nie chciałam odstawać po prostu od innych i, i być gorsza. I czasami zaczynałam się uczyć, tak jak mówiłam, no już o wiele wcześniej i, i robiłam to zdecydowanie dłużej. No ale przecież nie przyznawałam się do tego, no, no bo nie chciałam być postrzegana jako gorsza, czy że po prostu jakiś kujon, czy coś. I, i uczyłam się bardzo dużo, a czasami z niektórych przedmiotów naprawdę się prześlizgiwałam, bo mimo moich starań, jeżeli ja mam się uczyć czegoś, czego nie lubię i na siłę i tego jest za dużo, to mogę się uczyć sto lat. Ja ledwo co zdam i jak ledwo co zdam, to jest wspaniale. Rzadko mieliśmy takie spotkania, gdzie uczymy się razem. Bardzo rzadko się to zdarzało, może gdzieś na początku studiów, ale powiem Wam, że chodziłam na te spotkania i nie dlatego, że lubię się z kimś uczyć. Ja nienawidzę się z kimś uczyć. Ja lubię być sama w ciszy i ma mi nikt nie przeszkadzać, no bo wiecie, ciężko jest mi się skupić. Ale ja wtedy sobie myślałam, okej, będę tam chodzić, bo ja się dowiem, co jest ważne, bo ja miałam zawsze problem ze, z selekcją informacji. Uczyłam się wszystkiego i nie potrafiłam yy, wywnioskować, co jest ważne, a co można odrzucić. Potem przychodził jakiś egzamin i nagle były pytania, a ja nie wiedziałam w ogóle, że to było ważne i że to trzeba było się nauczyć, a nauczyłam się jakichś innych pierdół, o których, wiecie, inni machnęli ręką, nie, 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 to, to nawet nie ma co się uczyć. Więc y, czasami takie spotkania dawały mi tyle, że ja po prostu dowiadywałam się, co jest ważne. Tylko tyle. No i tak wyglądały w sumie całe studia, było też bardzo dużo stresu. No ja byłam absolutnie wykończona po licencjacie, ale go skończyłam, <laughs> więc jestem z siebie dumna. Potem zrobiłam jeszcze magisterkę. Tam było już trochę inaczej, bo wykładowców miałam jakichś takich normalniejszych yy, i jakoś tak yy, podchodzili do nas normalniej, ale no bywało ciężko. I na magisterce też już miałam sto procent pewności, że ja nie jestem w stanie czytać tekstów naukowych. To był dla mnie jakiś absolutny bełkot. Ja to czytałam i ja nie mogłam wysnuć żadnych wniosków i, i zawsze myślałam, no dobra, to kiedy będzie ta puenta, ten punkt zwrotny, że ja dowiem się, o co chodzi w tym tekście, prawda? I nigdy tego nie było, to nigdy nie następowało. I nie potrafili jakoś podsumować te, te teksty, a ja miałam takie coś, że no nie, co za bullshit, ja, ja, ja w ogóle nie wiem, o czym ten tekst był i, i nie mam jakichś głębszych przemyśleń na, na ten <laughs> temat. To było tak nie w moim stylu, tak sztywno napisane i ja nie byłam w stanie się na tym skupić. Tak samo pisanie magisterki, czy w ogóle jakichś innych prac dyplomowych, też licencjatu i tak dalej. Pisanie według jakichś określonych, takich naukowych, takich ścisłych zasad, to jest dla mnie też nie, nie do pojęcia, bo ja lubię bardzo przelewać na papier swoje myśli, ale jak ktoś każe mi to zrobić w jakiejś takiej dziwnej i nudnej strukturze, to ja dziękuję za takie coś. Pisanie jakichkolwiek prac dyplomowych to była dla mnie udręka i, i takie godzinne patrzenie w ścianę. O matka, jak ja sobie to przypominam, to, Szczerze, ja chcę to zapomnieć. Już jakby zamykając ten temat nauki, szkoły, studiów i tak dalej, ja dopiero dowiedziałam się teraz na terapii, już tak na chłodno, z perspektywy czasu, że przez to, że uczyłam się więcej niż inni, że tak próbowałam dogonić innych, a moje myśli były ciągle gdzieś indziej, to ja całe życie nie miałam czasu na odpoczynek i na rozwój jakiejś pasji. A jak miałam tylko jakiś wolny czas, to dosłownie marzyłam o leżeniu w łóżku, oglądaniu YouTube'a i zjedzeniu chipsów. Jak przychodził piątek, to ja myślałam tylko o tych chipsach, YouTubie i po prostu to mnie trzymało przy życiu. Ja nie miałam kompletnie przestrzeni, a przede wszystkim siły na jakiekolwiek pasje czy, czy coś takiego. No dobrze, że chociaż te wakacje były, ale w wakacje to ja odpoczywałam, byłam tak <laughs> zmęczona, że, że chyba też nie myślałam o żadnych swoich pasjach. I miałam ciągle to poczucie, że ja nigdy nie czułam się dobrze z jakiegoś przedmiotu. Jak ktoś by się zapytał, jaki jest mój ulubiony przedmiot, to nie za bardzo wiedziałam, co mam powiedzieć. Dlatego tak ciężko mi było wy- najpierw wybrać klasę w liceum, o jakim w ogóle profilu, później na jakie studia iść. I no, na, naprawdę, nawet na studiach nie miałam jakiejś takiej zajawki specjalnej jakimś przedmiotem. I ja po prostu wykonywałam jakiś plan, co było na tacy podane, co masz się nauczyć, to się uczyłam. No i wiadomo, szkoła zrobiona, studia, praca i tak dalej. I dosłownie całe życie nie wiedziałam, co lubię i co bym w ogóle chciała robić w przyszłości. I ratowałam się tym, że okej, znam dwa języki obce, więc pewnie dzięki temu będę pracować w jakimś korpo. No brzmi trochę smutno, no nie? No, nie chcę, żeby tak wyglądało moje życie. Dopiero jak uwolniłam się od nauki, ale wiecie, takiej przymusowej nauki, jak w szkole, na studiach i tak dalej, to zauważyłam, że ja lubię się uczyć, ale rzeczy, które mnie interesują. Bo jak się wkręcę coś i mam jakiś hiperfokus totalny, to świat może nie istnieć i ja jestem w stanie przyswoić każdą najmniejszą informację, każdy szczegół bez żadnego problemu. No trochę jest to paradoksalne yy, do tego, co się działo w szkole, no nie? No ale znacie ten problem, no też tak pewnie macie, że to, co lubicie, uczycie się szybciutko i raz, dwa wchodzi wam do głowy, a ktoś was zmusza do uczenia się jakichś bezsensownych dat z historii, no to no nie, no. Dopiero po uwolnieniu się od szkoły, od studiów i też pracy korporacyjnej, która wyssała ze mnie absolutnie całe życie, no i przede wszystkim po diagnozach i dzięki terapii, ja teraz zyskałam pierwszy raz w życiu jakąkolwiek przestrzeń, żeby pomyśleć, co ja w ogóle robię, co ja w ogóle lubię robić i co mi dobrze idzie. Oczywiście dalej jestem w tym procesie, ale dopiero pierwszy raz w życiu staje się dla mnie jasne, co ja bym w ogóle chciała robić i że ja jestem totalnie kreatywną osobą, która potrzebuje ciągłych zmian i, i takiego środowiska, które mnie nie ogranicza. Lubię mieć swoją przestrzeń i spokój oczywiście, ale lubię też wyzwania A, a wszystko, co było wcześniej, to było absolutnym zaprzeczeniem tego. Dlatego uważam, że jest bardzo ciężko osobom neuroatypowym w szkole. A już nie wspomnę o tym, że dla niektórych samo chodzenie do szkoły i, i bycie wśród ludzi i interakcje międzyludzkie są nie do przejścia. Wtedy możemy sobie tylko wyobrazić, jak, jak ciężko to jest. Niby jest coraz lepiej w szkołach, ale według mnie wciąż polskie szkoły nie są wspierające dla osób neuroatypowych. W ogóle ten temat jakoś nie jest za bardzo, nie wiem, yy, znany. I, i według mnie jest w ogóle za mało przestrzeni na jakikolwiek oddech. Chociaż nie wiem, jak jest teraz, nie, nie mogę się jakoś określić. Natomiast za moich czasów tak właśnie było. Nie było w ogóle przestrzeni dla takich osób. Słuchajcie, no chyba to już wszystko, co chciałam powiedzieć. Sporo tego jest, ale chyba ten odcinek jest trochę takim moim żalo odcinkiem, żeby jakoś wypuścić te trudne emocje z całego mojego życia. I jeśli też tak macie, jeżeli też tak mieliście, albo może wciąż macie, bo nie wiem, jesteście w szkole, studiujecie, to dokładnie wiem, co czujecie. Też przez to przechodziłam, przechodziłam przez to zmęczenie i, i przez to, że przez te emocje, że nikt mnie nie rozumie i, i nikt nie wie, co siedzi w mojej głowie. Mam nadzieję, że, że ten odcinek jest dla Was jakimkolwiek wsparciem, bo może byliście w takiej sytuacji albo wciąż jesteście i wiecie, jak ciężko jest, z jakim zmęczeniem ciągle walczymy i, i jak ludzie nas po prostu nie rozumieją. Ja niestety nie miałam tej możliwości, żebym... Wiecie, ja nigdy nie wiedziałam, że jestem neuroatypową osobą i <laughs> nigdy nie mogłam tego zasygnalizować nauczycielom. Ale jeżeli wy już wiecie o tym i wiecie, że macie trudności z pewnymi rzeczami, czy że macie A D H D, czy, czy że jesteście w spektrum, to mówcie o tym nauczycielom, bo, bo myślę, że są też jakieś dobre dusze wśród nauczycieli, którzy, którzy zrozumieją i może dadzą wam chociaż minimalnie jakąś większą przestrzeń. Jeżeli się wolniej uczycie, nie możecie się skupić, macie jakieś swoje własne tempo, nie myślcie, że jesteście głupsi. Absolutnie nie jesteście głupsi. Pomyślcie sobie o tych wszystkich supermocach, które my mamy, a neurotypowi nie mają. Ale jak zawsze trzymam za was kciuki i, i wiem, że będzie dobrze. Tylko się nigdy nie poddawajcie. Trzymajcie się i buziaczki.